Siema, tutaj kanał Trzech Muszkieterów. I teraz wam wytłumaczę, dlaczego nie ma filmów. Filmy się nie pojawiają, ponieważ tak naprawdę nie mam czasu, kiedy nagrać. Wiecie, że jest szkoła, lekcje i te sprawy. No, też rzadko mamy czas, kiedy coś nagrać i tak dalej. Na lato szykujcie się, latem będzie coś fajnego. Jeszcze wam nie zdradzę, ale na pewno będzie coś fajnego. Sam jeszcze nie wiem co, ale na pewno coś się wydarzy, bo w sumie tak. Filmiki raczej się nie będą pojawiały. Chyba na moim głównym kanale bardziej niż tutaj. Myślałem, że Stasiu bardziej będzie dbać o ten kanał, on zapomniał jakby o nim. Boberinie oczywiście chodzi. No. Taki był sobie tutaj wytłumaczenko, dlaczego nie ma filmików. No. To naurka.